Powinniśmy już w tym momencie zaczynać kolejny panel. Panel poświęcony polityce represyjnej, czyli kwestii, która jest dla Instytutu Pamięci Narodowej, dla badań nad okupacjami i niemiecką, i sowiecką niezwykle istotna. Myślę, że gdyby sam ten panel stanowił całość konferencji, byłaby ona sama w sobie bardzo interesująca i bardzo ciekawa. Zaczniemy od omówienia niemieckiego i sowieckiego aparatu represji, organizacji i zadania. Tutaj niestety muszę Państwa rozczarować, nie przybył koreferent, który będzie się zajmować okupacją sowiecką, profesor Kołakowski ze Słupska. Okazało się, że nastąpił jakiś nagły wypadek w rodzinie, także wczoraj wieczorem dostałem informację, że pan profesor nie może przybyć i przeprasza za, za tą wyjątkową sytuację. Niemieckim aparatem represji, o niemieckim aparacie represji, organizacji i zadaniach będzie mówić doktor Stephan Lehnstaedt z Niemieckiego Instytutu Historycznego w Warszawie. Doktor Lehnstaedt jest absolwentem Uniwersytetu Ludwika Maksymiliana w Monachium, gdzie obronił doktorat pod tytułem Okupacja na Wschodzie – Dzień powszedni niemieckich okupantów w Warszawie i Mińsku tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Jest współautorem edycji dokumentów na temat Einsatzgruppen, grup operacyjnych w Polsce jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i obecnie, jak już wspomniałem, pracuje w Niemieckim Instytucie Historycznym w Warszawie. Bardzo proszę, panie doktorze.
Szanowni Państwo, opisanie i wyjaśnienie struktur Opisanie i wyjaśnienie struktur niemieckiego aparatu okupacyjnego w Polsce w czasie drugiej wojny światowej w ciągu zaledwie piętnastu minut jest zadaniem tyleż trudnym, co prawie niewykonalnym. Z jednej strony wynika to z faktu, że Generalne Gubernatorstwo, Kraj Warty, Prusy Zachodnie, Wschodni Górny Śląsk, Rejencje Ciechanowska i Białostocka, a także w ścisłym ujęciu Generalne Komisariaty Litwa i Białoruś stanowiły zupełnie różne organiz- organizmy administracyjne. Problemem są również ciągle zmieniające się kompetencje w ramach tych poszczególnych obszarów. Dlatego też zamiast zanudzać Państwa skomplikowanymi i niezrozumiałymi schematami, chciałbym nakreślić pewne ogólne tendencje i zwrócić uwagę na ciekawe pytania i wyniki badań naukowych. Na wszystkich okupanych, e, okupowanych terytoriach władza była podzielona. Obok administracji cywilnej funkcjonował aparat policji i S S. Konieczne jest omówienie obu struktur, gdyż miały one swój udział w polityce okupanta wobec Żydów oraz prze, prześladowaniu i wy, wyzysk... Przepraszam, to jest trudny język. <laughs> Wyzyskiwaniu Polaków. Na początek zatem kilka słów o administracji cywilnej. Miała ona w zasadzie podobną strukturę jak administracja w Rzeszy. Składały się na nią typowe resorty gospodarki, sprawiedliwości, spraw wewnętrznych, finansów czy pracy. Resorty te formalnie podlegały odpowiednim ministerstwom w Berlinie, które wydawały podstawowe decyzje i wyznaczały kadry okupacyjne. W rzeczywistości jednak ludzie pod pokroju Hansa Franka czy Artura Greisera uzyskały dużą niezależność od Berlina i kierowali podległą im administracją bez większych wpływów z zewnątrz. Dużo silniejszy niż w Rzeszy był związek administracji cywilnej z N S D A P, gdyż czołowe osobistości w strukturach administracyjnych, namiestnik Rzeszy, generalni gubernatorzy, generalni gubernatorzy były równocześnie najwyższymi funkcjonariuszami N S D A P. Na czele aparatu S S i policji stał wyższy dowództwa S S i policji. Oficjalnie podlegał on każdorazowo najwyższym władzom cywilnym na okupowanym obszarze. W rzeczywistości jednak miał duży zakres niezależności, o czym jeszcze wspomnę. Wyższy dowództwa S S i policji był odpowiedzialny za wszystkie zadania angażujące policję. Kierował jednostkami Einsatzgruppen, batalionów policji, Gestapo, Policji Bezpieczeństwa, Policji Kryminalnej oraz Policji Porządkowej. Wraz z wchodzącymi w jej skład żandarmerią i policją prewencyjną. Także w tym wypadku odwzorowany został berliński centralny schemat, a konkretnie struktura Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy.
Reichssicherheitshauptamt. Do tego dochodzi Służba Bezpieczeństwa jako specyficzny organ S S. To nie właśnie instytucje były głównymi wykonawcami masowych mordów, nawet jeśli, jak w przypadku Generalnego Gubernatorstwa, mogły liczyć na pomocy policji granatowej. Osobno należy również wspomnieć o Selbstschutzu. Na zachodnich terenach Polski odgrywał on dużo większą rolę niż, niż na wschodzie. Szybko podporządkowano go S S. Jednak w pierwszych miesiącach okupacji niechlubnie wsławił się często bezsensowną brutalnością wobec polskiej i żydowskiej ludności. W trzeciej Rzeszy partia i państwo zostały zorganizowane według e, tak zwanej zasady wodzkowej. Po, po niemiecku to jest Führerprinzip. Oznaczało to, że istniała ścisła hierarchia. Wszelkie decyzje podejmowane były na górze i przekazywane jednokierunkowo na dół. Nie było miejsca na opinię funkcjonariuszy niższych szczebli. O obsadzie najwyższych stanowisk decydował bezpośrednio Adolf Hitler, a w przypadku S S Heinrich Himmler. W przypadku konfliktu między różnymi organami administracji zawsze powoływano się na ową legitymację z samych szczytów władzy z celu udowodnienia swoich racji. W rzeczywistości obok administracji cywilnej i S S istniały jeszcze inne organizacje o znanych kompetencjach. Należy wspomnieć w tym wypadku o Wehrmachcie, planie czteroletnim czy Głównym Urzędzie Powierniczym Wschód. Organy te były odpowiedzialne za wyzyskiwanie polskiej gospodarki oraz pracę przymusową i dlatego trzeba je również zaliczyć do aparatu represji. Uwzględnić należy również instytucje germanizacyjne, jak na przykład Komisariat Rzeszy do spraw umacniania Niemieczyzny, Niemieczyzny czy Centralne Przesiedleńcy. Zwierzchnictwo nad tymi instytucjami zagwarantował sobie Heinrich Himmler, a następnie oddelegował je na wyższego dowódcę S S i policji. Dotychczas wspominałem tylko o niektórych instytucjach rządowych. Na tym jednak nie koniec, gdyż istniały również administracje regionalne. W Rzeszy były to regencje, a w Generalnym Gubernatorstwie dystrykty. Oraz lokalne, odpowiednio Landrat i Kreiskommando.
Na wszystkich poziomach odtworzono podział resortów i rozdział między administracją cywilną a instytucjami S S i policji. Również każdorazowo władze policyjne formalnie były częścią administracji cywilnej, jednak w niewielkim stopniu rzeczywiście jej podlegały. Czym zatem różniły się między sobą administracje na terenach przyłączonych do Rzeszy i w Generalnym Gubernatorstwie? W rzeczywistości różnice nie są tak wielkie, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Wiele z nich miało niemal identyczne kompetencje, mając równocześnie różne nazwy, na przykład Landrat i Kreiskommando. Administracja w Generalnym Gubernatorstwie wzorowana była, była na klasycznej administracji niemieckiej. Nazwy jej organów miały jednak podkreślać tymczasowy charakter tej struktury. Podział kompetencji, który na pierwszy rzut oka wydawał się bardzo jasny i klarowny, okazał się zupełnie chaotyczny, a to z powodu częstych zmian. Szczególnie widoczne jest to w odniesieniu do polityki antyżydowskiej. Chociaż na początku okupacji, czyli do początku czterdziestego roku, leżała ona w kompetencjach S S. Od połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego roku decydującą, decydującą rolę zaczęła odgrywać administracja cywilna. Było to e, spowodowane tym, że jeszcze nie myślano wówczas o fizycznym e, wyniszczeniu Żydów, a wyzysk ekonomiczny ludności żydowskiej wydawał się bardzo pasować do kompetencji administracji cywilnej. Dlatego też getta w Generalnym Gubernatorstwie było zakładane przez urzędników Kreiskommando, z wyjątkiem getta warszawskiego, za które odpowiedzialny był dystrykt. Dopiero dwa lata później, latem czterdziestego drugiego roku, S S odzyskało wpływ na politykę w stosunku do Żydów i rozpoczęło akcję Reinhard, czyli fizyczną eliminację ludności żydowskiej. Żydów, którzy przeżyli, S S wykorzystywało jako siłę roboczą, której wypożyczanie okazało się całkiem dochodowe.
Już w tym krótkim zarysie widać, że niewielkie zmiany w zakresie kompetencji miało często inne, aniżeli tylko organizacyjne źródło. W trzydziestym roku była to ekonomia, w trzydziestym drugim ideologia, a polityka nieustannie wahała się pomiędzy tym dwoma biegunami. W rzeczywistości jednak przykłady te wskazują na jeszcze jeden zasadniczy problem nazistowskiej administracji. Kontrastu pomiędzy jasnymi odgórnymi wytycznymi a z centrum a dynamiką na poziomie lokalnym. W nauce od wielu lat debatują się na temat tego dysonansu. Dyskusja dotyczy również pytania, czy wymordowanie Żydów było kierowane odgórnie z centrum, czy też wyniknęło z rozwoju sytuacji na poziomie lokalnym. W przeciwieństwie do strukturalizmu, który akcentuje przede wszystkim znaczenie lokalnych zwierzchników, intencjonalizm podkreślający główną rolę Hitlera w całym procederze wydaje się być w odwrocie. W Generalnym Gubernatorstwie trwała zażarta walka o wpływ na politykę w stosunku do Żydów między Hansem Frankiem a Friedrichem Wilhelmem Krügerem. Zmiana kompetencji musiała być zawsze zatwierdzana przez Berlin, a Krüger osiągnął w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku swój cel, zarzucając Frankowi zbyt nonszalancką i mało skuteczną politykę wobec Żydów. Jego propozycją było podjęcie radykalniejszych środków w celu rozwiązania kwestii żydowskiej. I tak oto akcja Reinhardt okazała się dla S S nie tylko możliwością wymordowania Żydów, ale także umożliwiła przejęcie kontroli nad, tę, nad tą polityką. Schemat podziału kompetencji w kwestii polityki wobec Żydów w Generalnym Gubernatorstwie nie da się niestety bezpośrednio przenieść na inne obszary. W rzeczywistości najlepiej sprawdzą się dokładny opis zakresu kompetencji i jego zmian w czasie. W ten sposób można dojść do zaskakujących rezultatów, które kwestionują w pewnym stopniu utarte przekonanie o brutalności S S i nieco mniej brutalnej administracji cywilnej.
Najistotniejszym przykładem jest w tym wypadku organizacja Schmelt na Górnym Śląsku, czy dokładnie nadzwyczajny pełnomocnik kierownictwa Rzeszy S S i szef policji do kierowania do pracy obcych narodowości. To jest cały tytuł. E, on był odpowiedzialny jednak tylko za żydowskich robotników przymusowych na wschodnim Górnym Śląsku. To on, a nie administracja cywilna, zorganizował ich wyzysk ekonomiczny. Co ciekawe, nie musiał on w stosunkach z administracją cywilną uzasadniać, dlaczego Żydzi na Górnym Śląsku mieli przeżyć dłużej niż w kraju Wartu, w kraju Warty czy Generalnym Gubernatorstwie. Dlaczego? Po prostu dlatego, że nie było nikogo, kto chciałby osiągnąć jakieś korzyści poprzez radykalne postulaty wymordowania Żydów. Dopiero rok po tym, jak w Generalnym Gubernatorstwie zwyciężyły racje polityczne w sprawie ostatecznego e, rozwiązania, na Górny Śląsk dotarł, co znamienne, z Berlina rozkaz rozpoczęcia eksterminacji. Radykalizacja na niższych szczeblach administracji, której przyczyną zawsze była chęć powiększenia zakresu własnych kompetencji, była głównym powodem zmian w strukturach administracji. Inną motywą był na przykład niezadowalające rezultaty prowadzonej polityki, jak w przypadku pozyskiwania przymusowej siły roboczej. Początkowo odpowiedzialna za to była administracja cywilna, jednak w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku został dodatkowo powołany generalny pełnomocnik Rzeszy do spraw zatrudnienia, der Generalbevollmächtigte für den Arbeitseinsatz, który przejął część kompetencji. Równocześnie, podobnie jak innym władzom, nakazano mu współpracę. Pomimo rywalizacji, współpraca ta okazała się skuteczną, skuteczna, co dowodzą zadowalające z niemieckiego punktu widzenia rezultatu. Jak należy zatem ocenić zróżnicowane, zmieniające i zazębiające się elementy niemieckiego aparatu represji?
Były one z pewnością dysfunkcjona- dysfunkcjonalne i kontraproduk- kontraproduktywne, a jednak były odpowiedzią na ciągle zmieniające się w trakcie wojny interesy i sprzeczności pomiędzy ekonomicznym, racjonalnym w założeniu podejściem a celami ideologicznymi Hitlera. Tak czy siak umożliwiły one osiągnięcie tego, co Niemcy założyli sobie na okupowanych terenach. Mam na myśli wyzysk i zniewolenie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Niestety, jak już wspomniałem, profesor Piotr Kołakowski, który miał dokonać przedstawienia tej samej tematyki aparatu represji, organizacji i zadań, nie dotarł na naszą konferencję ze względu na, ze względów osobistych, nie mógł przybyć, za co przeprasza. Czy wobec tego pan, panie doktorze, mógłby zarysować chociaż, nakreślić taki szkic porównania z okupacją sowiecką tej tematyki? <laughs>
Tak. E, no i to jest naprawdę skomplikowane. E, czy mogę mówić po, po angielsku? Bo po polsku to jest...
Mhm. Dobrze.
<laughs> Well, I'm, I'm obviously not an expert on, uh, on, on, on Soviet uh, occupation in, in, in Poland. So, głośniej, okay. Um, so, and of course you asked me just an hour ago, so it's I have to improvise a bit. Um, as far as I understand it, the Soviet uh, administration uh, was not so divided in, uh, in, in, in um, among itself, which means that, uh, that it was it was chaotic per se, but it was not chaotic because it was diverse. That means that in uh, Lwów uh, it was more or less the same as in Wilno. Uh, probably politics were different, but the administrative, uh, administrative scheme was the same. I think this is a difference from, from the uh, German administration. Um, Well, there's, there's probably people who know much more about it than, than I do and can elaborate on it, so probably you, you want to do that.
Dziękuję bardzo. Jakby streszczając tę wypowiedź, doktor Lehnstaedt zwrócił uwagę, że w wypadku okupacji sowieckiej nie było, nie mieliśmy de facto dwóch okupacji, jak w wypadku okupacji niemieckiej, to znaczy, że tutaj ta administracja pod okupacją sowiecką, ten system aparatu represji nie był tak bardzo zróżnicowany jak w przypadku Generalnego Gubernatorstwa Ziem Wcielonych do Rzeszy. Mamy teraz czas jeszcze na pytania. Zachęcam Państwa do wzięcia udziału w dyskusji. Już widzę, że zgłasza się profesor Paczkowski. Bardzo proszę, panie profesorze.
Mam takie właściwie poboczne pytanie do pana. Czy była jakaś różnica w organizacji aparatu represji czy aparatu kontroli niemieckiego pomiędzy ziemiami wcielonymi do trzeciej Rzeszy a starą Trzecią Rzeszą? Między Warthegau a, nie wiem, Wirtembergią. Czy zachowana tutaj była jakaś specyfika tych ziem, które no, musiały być najpierw organicznie wciągnięte w całą strukturę państwową trzeciej Rzeszy? Czy istniały jakieś odrębności, jeżeli chodzi o formy, o podległości, czy gauleiterzy tacy jak Greiser czy Fischer mieli jakąś autonomię większą niż gauleiterzy na ziemiach, no, nazwijmy je to ziemiami dawnymi trzeciej Rzeszy?
Well, I will c- continue to answer in English if that's okay for you, because it's obviously easier for me. Um, so, yes, there were quite large differences between the Reich and uh, the, the uh, territories annexed to the Reich. Um, well, first of all, and that's obvious, in, uh, in the Reich we have an administration that is that is that has emerged from, from, from a tradition of, I don't know, two hundred years or so. So it was kind of a grown administration. And uh, in fact, uh, the, the administration itself was, so the, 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 the schemes of administration were not changed by the Nazis. I mean, they, they, uh, they, they, they had their own personnel. They, they introduced this uh, uh, Führerprinzip, uh, which means that, that all orders come from, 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 from top to down. Um, so they, they altered this administration, but like the, the Uh, all the, all the levels of administration were not changed. And here in Warthegau they are introduced, and uh, uh, in, in Warthegau, as there is no, I mean, there is no, how to say that there is no German founder, uh, no, no German foundation. That means that, of course, in Warthegau there is a, a huge majority of Poles living. So uh, the, this administration can't draw on, on Germans, but it's an on Germans from, uh, from the region. It did in parts, but most of the administration came from the Reich. So um, the administration, basically, they are new to this region, and they are not only new because they introduce a new administration, but because all the personnel that comes is new to the region too. Um, and this, you ask for the, the autonomy, uh, this is why the autonomy in the annexed territories is much larger than in the Reich. Because in the Reich, you have for sure on the on the lower levels you have competent personnel, personnel which already served before nineteen thirty-three and which uh, has a has a, a tradition and which sees themselves as as part of the uh, of the German civil servants, and who basically they do their job. They do their job. They do their job when who, whoever rules, whoever governs. And they do a job for Germans, this is for, which means for compatriots. And this is why autonomy was neither required, nor uh, was it something that uh, uh, Berlin wanted to have. Berlin wanted to control directly from top to down. And this is what happened in the Reich. But this is what did not happen in Warthegau, because there they said, well, this is special conditions, you know, you, you don't have Germans, you have Poles to govern, you have Jews to govern, and uh, you have to decide for yourself. And this is why they gave them huge autonomy. And uh, I, I elaborated on this thing, whether there's intentionalism or structuralism, so whether the, the, the important decisions come uh, from above or whether they are made by the, the say, regional, uh, uh, the, the, the regional um, bodies like Generalgouvernement. In my mind, this structuralism is how you can explain Nazi rule.
Uh, all this radicalization and so on, it was mostly developed uh, on the local level. And then, of course, it was approved. Sure, nothing against Hitler's will, and of course he, he appreciated it, and uh, uh, in, in many ways he, uh, he, he wanted this radicalization. But in the Reich, it was not necessary. There was, I mean, it was mostly, it was a normal administration. So, say, for, for ordinary Germans living in a town in Württemberg, there was not much change. But for population in Warthegau, well, it was quite a huge change, obviously.
Dziękuję bardzo. Jeżeli mógłbym to streścić czy, czy podsumować wypowiedź doktora Lehnstedta. Doktor Lehnstaedt przyznał, że faktycznie na ziemiach wcielonych do Rzeszy aparat policyjny, S S i administracja cywilna miały większy zakres uprawnień niż w Rzeszy. To w dużej mierze wynikało z tego, że na to pozwolił Berlin, to znaczy pozwolono na to, aby doszło do radykalizacji tych nastrojów zbrodni, do których dochodziło na tych terenach, ponieważ tam administracja niemiecka nie miała tej podstawy, którą miała w Rzeszy, nie miała, nie była osadzona w społeczeństwie niemieckim.